Wiesz, dlaczego miałem złe zdanie o ludziach, którzy oglądają anime, stary? Miałem najgorsze na świecie zdanie na temat ludzi, którzy oglądają anime. Już
Jak coś, to już ruszył w ogóle preorder Loli Paradise z dniem dzisiejszym, w sensie właśnie teraz, więc serdecznie zapraszam, jak komuś się podoba koszuleczka, buzi. Drodzy widzowie, szanowni, w dzisiejszym odcinku gościmy... Czym ty w ogóle jesteś, Filip?
ja generalnie, ja lubię grać w gry, mam 23 lata i nagrywam rzeczy dla dzieci, czyli jestem zjebem, może trochę, ale <laughs> przynajmniej nie mango zjeb.
Czy Filip sra na stojąco, czy na siedząco, naprawdę były takie pytania. Bardzo dużo osób nie czai, że to jest naprawdę praca, że aktualnie serio, będąc youtuberem, który nagrywa sobie Fortnite'a, to masz pełnoetatową robotę, zajebiście płatną i <laughs> wiesz, jak ktoś na przykład się mnie pyta, czy nie jest ci trochę cringe zadawać się z kimś, kto nagrywa Fortnite'a, ja mówię nie, bo przecież ludzie, wy sobie zdajcie z jednej rzeczy sprawę. Jakby ktoś mnie teraz spytał, jaki jest najlepiej płatny zawód, po prostu, który może podejmować dużo osób, ja bym powiedział, że YouTuber.
YouTuber slash raper.
YouTuber, raper, ewentualnie programista.
<laughs>
Tylko dążę do tego, że mało osób ma tą świadomość, że wielu ludzi nie nagrywa tych filmów, bo no miałem taką ochotę, tylko to jest już po prostu robota, którą się lubi robić. Warto dodać w ogóle, że jakby te większe kanały na YouTubie, powiedzmy już powyżej 400 tysięcy osób, wy normalnie ludzi zatrudniacie, wy wystawiacie im faktury, wy po prostu płacicie im pieniądze i chodzi o to, że ja ci powiem z perspektywy osoby trzeciej. Ja rok temu myślałem, że to jest po prostu pajacerka. Myślałem, że to jest pajacerka, że w większości YouTube u góry to jest pajacerka, ale jak ja wszedłem w ten świat po prostu, to zrozumiałem, że to jest kurwa biznes, no to jest robienie hajsu, to jest zatrudnianie, to jest przede wszystkim napędzanie polskiej gospodarki i myślę, że powinniśmy przede wszystkim cieszyć się z tego, że aktualnie mamy możliwość zarabiania przyzwoitych pieniędzy z takich rzeczy.
Ciężko robić YouTube'a po pewnym czasie, na pewnym pułapie, bez kogoś do pomocy. W sensie, ja na przykład jakbym nie miał Kamila do montażu, stary, ja bym się...
Filipowi byłoby smutno po prostu.
Kwestia jest taka, że co, później robicie miniaturę, miniatura musi być przekminiona, tytuł, trzeba śledzić to wszystko, bo niektórzy myślą, że o, to jest nagranie filmiku, tutaj montażyk, miniaturka 5 minut. No nie, to jest pieprzony długi proces, nad którym trzeba siedzieć i serio, trzeba wszystko analizować, wszystko trzeba analizować i w momencie, kiedy z tego by nie było siana dużego, nikomu by się nie chciało tak naprawdę, bo to za dużo czasu, bo to zżera wam życie. Moje życie prywatne w tym momencie jest na tyle mocno publiczne, że to jest przerażające, w sensie naprawdę mi jest ciężko to oddzielić w tym momencie, bo to już jest na tyle mocno mi weszło w życie, co nie? Na filmach w sumie uważam, że jedyna różnica, co nie? W tym momencie jest taka, że ja na filmach po prostu nie przeklinam, a jak, znaczy przeklinam czasami, ale to wiadomo, do wypipkania. Zdarzy się, że przeklinam i tak dalej, ale wiem, że to leci na większą skalę i że też nie ma co demoralizować ludzi.
Im dłużej tu mieszkam, tym bardziej po prostu rozumiem, że prowadzenie takiego kanału, <laughs> jakkolwiek dla niektórych to śmiesznie nie zabrzmi, to jest po prostu w bardzo dużej części socjologia, obserwowanie tego, co ludzie chcą zobaczyć. No i ludzie, w sensie serio, ja sam o tym nie wiedziałem, <laughs> ale Ci youtuberzy nad tymi miniaturkami, z tymi strzałkami wszystkimi, żeby to się klikało, to po 3 godziny potrafią siedzieć. Ja sam pamiętam przecież te zdjęcia statyczne, niestatyczne, jakby dążę do tego, że no myślę, że to wiesz, łatwo oceniać, ja też w sumie to łatwo oceniałem kiedyś, że a pajacerka i w ogóle, no ale serio, to jest dosyć kurwa trudne i trzeba być bardzo konsekwentnym, żeby to robić.
Właśnie YouTube jest taki i ogólnie pracowanie w social mediach jest takie, że trzeba robić dużo rzeczy tak testowo i trzeba bardzo dużo na podstawie już nabytych umiejętności testować, co nie? I przykładowo, nie wiem, może tutaj na ekranie się teraz pojawi miniaturka moja z, nie wiem, z burgerami na przykład. O, to teraz się pojawia. Piotrek mi przy niej pomógł, co nie? Generalnie. To wyglądało tak, że tych burgerów w rzeczywistości to jest może 1/6, co w tym momencie widzicie. Ale robiliśmy zdjęcia statyczne, później które ja łączyłem w Photoshopie, wycinałem po prostu krateczki, łączyłem, później siebie doklejałem, też robiliśmy statycznie mi zdjęcia i później finalnie powstawała taka miniaturka po tam godzinie, czy tam nawet półtora kminienia, co nie, nad tym, więc generalnie to nie jest tak, że my siadamy i cyk, i od razu miniaturka zrobiona.
Ale tak też chciałem ci powiedzieć, stary, troszeczkę odbiegając od tematu w ogóle Fortnite'owego, gamingowego, fajnie, że na ten temat się wypowiedziałeś, czyli już dzieci kochane wiedzą, że warto inwestować w to czas.
To znaczy, nie, inaczej, wiesz co, wpieprzeć się. To nie jest tak, że warto czy nie warto, nie? W sensie w momencie, kiedy wiecie, że macie predyspozycję i na przykład, nie wiem, zajebiście gracie w jakąś gierkę i chcecie się rozwijać e-sportowo, zajebiście. Przy okazji róbcie streamy na Twitchu, przy okazji wrzucajcie jakieś proodcinki, to wam prędzej czy później pójdzie, co nie? Ale jeśli nie macie pomysłu na siebie i generalnie widzicie, że to nie idzie, po prostu... Ja wiem, że zabrzmi teraz strasznie i jak pieprzony ham, ale jeśli wiecie, że nie macie dykcji, że seplenicie i nic z tym nie możecie zrobić, to odpuśćcie. I ja wiem, że to jest straszne podejście, ale w momencie, kiedy wy widzicie, że nie progresujecie i że wam to nie idzie, to albo odpuśćcie, albo zmieńcie taktykę. Zróbcie ze swoich wad coś zajebistego, albo je po prostu zacznijcie wypuklać.
Nie, no ja akurat po tobie się spodziewałem takiego podejścia, bo ty masz takie bardzo mocno logiczne, ty masz w ogóle bardzo podobne myślenie w tym jak ja, tylko że ty jesteś dużo bardziej pracowity i konsekwentny, bo ty po prostu testujesz, nie? Coś idzie, robisz, coś nie idzie, nie robisz, stary, i też widać po wynikach kanału. Ale tak chciałem cię po prostu zapytać, jeszcze z perspektywy, no, jesteśmy sąsiadami, gościa, jak ty mi o 3:00 w nocy twoja stara się drzesz, chłopie, ja to słyszę, to tak dziwnie się po prostu mówi, ale czujesz czasem wstręt do siebie za to, co robisz, bo to było pytanie do widzów, albo czy denerwuje cię czasem to, co robisz, bo wiesz, imo to w ogóle nie ma sensu, bo tak samo jak mnie się pytałem, czy ja się wstydzę tego, że robię anime, czy coś, stary. Nie, bo ja po pierwsze, wiesz, lubię to, co robię, lubię strasznie mój fanbase i słuchaj, stary, jakbyś miał coś robić i się tego wstydzić, to myślę, że to jest trochę relatywne z niską samooceną, bo to ty jakby, ty sam musisz wiedzieć, że to, co robisz, jest dla ciebie wartościowe, wiesz, o co chodzi, stary, bo jak ty byś się nie czuł dobrze z tym, co robisz, to to w ogóle na starcie cię zakreśla, na starcie, bo przede wszystkim imo, jak jesteś osobą internetową, coś działasz publicznie, to ty sobie, gościu, nie daj mówić, że ty jesteś jakimś cwelem, śmieciem czy coś, czy jakimś podludziem, bo bardzo często zauważcie, że ludzie wam powiedzą to, co chcecie usłyszeć, no Ludzie, jak wam gość po prostu zobaczy, że można taki hajs w necie zarobić, to wy myślicie, że on wam szczerze coś powie.
Tak. Mhm.
No może być tak, że on coś szczerze powie, ale bardzo często to będzie taka perswazja, że o ty tutaj to gówno i tak dalej. No gówno, stary, no rozumiesz, o co mi chodzi, nie?
Tak, wiesz co, znaczy powiem ci, że tego się łatwo odnieść ogólnie, w sensie dużo osób ma takie, że o, jak ty możesz patrzeć na siebie w lustrze <laughs> i tak dalej, ale właśnie powiem taki dobry przykład, dam zajebisty przykład w tym momencie. Rok temu, ponad rok temu, półtora roku temu nagrałem film, który był zwykłym reactem, to już w ogóle w Highhead. Byłem w Stanach generalnie u siostry, tam pomagałem przy chrześniaku, robiłem najprostszy możliwy content, robiłem sobie reacty na Fortnite'a i odcinki robiły po 500 tysięcy wyświetleń, po 300, były takie, które zrobiły po 800 koła, co nie? I wszystko było nagrane dosłownie w 15 minut, bez stanowiska, bez czegokolwiek, totalnie wywalone. Kto ogląda, ten wie, że ja po prostu lubię sobie śmieszkować i że haha, papież. I ludzie, którzy mnie oglądają, wiedzą, że nie wiem, szkolną oglądam, że kiedyś lurkowałem na jakichś forach i tak dalej i generalnie ja tego nie ukrywam zupełnie, co nie? Że dalej mam takie żarty, bo dalej te żarty są na filmach, co nie? Ja znając swoje community, dodałem film, który nazwałem Spróbuj się nie podniecić, edycja Fortnite. I to latało po jebździdy i tak dalej i ludzie pisali mi, że jestem jebanym debilem, że jestem stuleją, że robię cringe gówno i tak dalej. Czym był ten film? Czym było Spróbuj się nie podniecić? Spróbuj się nie podniecić było filmem, gdzie oglądaliśmy akcję prosów w Fortnite. Oglądaliśmy akcję prosów w Fortnite, a ludzie po miniaturce samej, bo ja po prostu dla beki zrobiłem, no nie wiem, dałem dupę na miniaturkę po prostu. Jakieś cosplayerki, co nie?
Ale wiesz, też ci powiem, Mordko, że w obronie tych ludzi po prostu stanę z logicznego punktu widzenia. Wiele osób po prostu jak widzi coś takiego na Facebooku, sam to widziałem na Facebooku, tą miniaturkę, ludziom się, ja się nie dziwię ludziom, że im się nie chce kliknąć film i sprawdzić treść, a wiesz, miniaturka, ty jesteś odpowiedzialny jako człowiek za miniaturkę, nikt ci ich nie robi, sam je robisz, stary, i to ty decydujesz, co miniaturka ludziom przekaże, więc imo też nie wolno mieć do końca pretensji o to do ludzi, że zobaczyli jakiś obrazek na Facebooku, nie sprawdzili treści i na podstawie tego wywnioskowali, że jesteś stuleją.
Ta, ja wiem, ale to jest w kwestii tego, czy jestem w stanie patrzeć na siebie normalnie. Więc tak, jestem w stanie, ze względu na to, że każdą rzecz robię przemyślanie i jakby nawet jak coś wychodzi cringe'owe, czy tak jak tutaj ludzie ocenili, właśnie po to to robiłem, co nie, po to opowiadałem historyjkę, no to i tak finalnie wychodzi na to, że zamysł był inny, content był inny i cały film był zupełnie inny niż ludzie spekulowali.
Dobra, Filip, kontrowersję. Chcę kontrowersję. Mogę cię o coś zapytać?
Wal stare wszystko, niczego się nie boję.
Krótka odpowiedź, tak czy nie.
No.
Oglądałeś kiedyś hentaja?
Tak.
Okej. Jak to się stało, że się poznaliśmy?
<laughs>
Ja mogę powiedzieć, jak się poznaliśmy. Widzowie, generalnie to było tak, że...
Prawdziwa historia czy zmyślona?
Generalnie to wam powiem tak, że ja, jak ktoś oglądał mój film, mówię o sobie, no to prawdopodobnie wie, że ja byłem bardzo zagubionym człowiekiem, bardzo dużo spałem, bardzo dużo po prostu byłem zagłębiony.
Nic się nie zmieniło.
Jakoś tak wyszło, że <laughs> pewnego dnia zaprosiłem Kamilka montażystę do mnie po prostu do Tarnowa, zaprosiłem go, <laughs> pogadaliśmy, potańczyliśmy. I jakoś tak wyszło jeszcze wcześniej, że zaprosił mnie do Yoshiego i totalnym przypadkiem, w ogóle totalnym przypadkiem wyszło tak, że zwolniło się jedno miejsce tutaj w pokoju.
Ale to jest dosyć, ale wiesz co, powiem ci, że to jest najbardziej randomowa znajomość i najbardziej randomowe zostanie współlokatorami. Tak totalnie serio.
Ej, w ogóle do anime mieliśmy gadać. Jakie jest twoje ulubione anime? W sensie taki, wiesz, top 1 na przykład.
W sensie top 1 dla mnie to jest CNK. To była druga chińska baja, którą obejrzałem i to mi tak siadło. Wcześniej miałem takie podejście, że haha, <laughs> chińskie bajki, gówno dla zjebów. Ale ja generalnie jestem takim człowiekiem, że ja lubię sobie mówić takie rzeczy, sprawdzam to sam i rzeczywiście siadają mi takie rzeczy. Totalnie szczerze. Raz przy CNK się kurwa popłakałem, czaisz? Nawet nie wiem, czy nie z 2-3 razy. Nie pamiętam już totalnie przy czym, ale było płakane. Ja nie wiem, czy to można zaliczyć pod anime. To jest anime, można powiedzieć, no kurde. Ale od dzieciaka oglądałem Pokemony, stary. W sensie...
Dużo osób po prostu odmawia sobie kultury. Ludzie, to na pewno ogląda jakiś stulejarz gamer po prostu Fortnite'owy. Ludzie, wy się 3 razy po prostu zastanówcie, zanim coś powiecie, bo serio, jakby jak ktoś pierdoli, że a, nie obejrzę sobie nigdy anime czy coś.
Wiesz, dlaczego miałem złe zdanie o ludziach, którzy oglądają anime, stary? Miałem najgorsze na świecie zdanie na temat ludzi, którzy oglądają anime. Już ci mówię dlaczego. Na Pyrkonie, ale będziesz miał zajebiste na wstęp, by the way.
No.
Na Pyrkonie 2K13 podszedł do mnie gość. Ja generalnie wtedy to no, po prostu typical gracz, ja jeszcze wtedy YouTube'a nie miałem, ja organizowałem eventy sportowe, by the way, i byłem graczem esportowym <laughs> Ligi Legend. No i słuchaj tego, stary, podbija do mnie chłop i przy noclegowni jakby, bo tam takie duże noclegownie są na Pyrkonie, była <laughs> sekcja anime, co nie?
No.
I tam mangi i anime. I generalnie podeszło do mnie dwóch chłopów. Najpierw jeden taki większy chłop, później taki drugi mniejszy. I się mnie spytali, czy wiem, czym jest Boku no Pico.
O nie.
W sensie serio, to była moja pierwsza styczność, stary. Tak totalnie serio. W sensie ja wiem, że to stereotyp as fuck, ale przysięgam, stary, to była moja pierwsza styczność. No.
Słuchajcie, ja wiem serio, że to oglądałem, coś youtuberzy, słuchajcie. Ja totalnie kumam te stereotypy, one się serio znikąd nie wzięły, jest masa zjebów, jest masa, ja też jestem, ale chodzi o to, że...
Ale ty jesteś pięknym mango zjebem.
No, ja wiem, Filip, też jesteś super, <laughs> ale stary, chodzi o to, że to jest mały odchamek, bo patrz, na przykład Kamilek, powiedziałbyś po Kamilku, że jest mango zjebem?
Tak.
Dobra, to dałem swój przykład, stary, ale on jest takim właśnie ja myślę, że większość, stary, też myślę, troszeczkę się do tego przyczyniłem. Aktualnie, serio, w tym community Mangosiebów jest strasznie dużo fajnych ludzi, na przykład u mnie na grupce Wody Mefer Mangosieby, pozdrawiam w ogóle wszystkich z tej grupy, to w większości jest naprawdę zajebiste community, że stary, gdybyś ich poznał, to jakiegoś randomowego gościa z tego, który ma 20 lat, to browara byś sobie wypił, taki.
Ale stary, totalnie szczerze, każdy większy youtuber w Polsce ogląda anime.
<laughs> Ej, opowiem w ogóle fajną anegdotkę.
Naprawdę.
Ostatnio przyszedł, nie powiem kto, ale siedzieliśmy sobie, ja, Fifi, tam był chyba jeszcze i Szymek, no i do mnie przyszedł taki gość do nas, taki też youtuber i tak do mnie, o Vodym, oglądam twoje filmy. Albo jak wszedłem do pewnej firmy produkującej wideo, to o Vodym, Vodym, mój ulubiony youtuber od anime i tak myślę, Jezu Chryste, taki...
Nie no, mówmy wprost, byłeś widmo w firmie Gimpera, <laughs> a tam ludzie mówią, że Wodym jestem fanem, no.
<laughs>
Ale tak wracając, co nie? Bo ja nie mam stereotypów w głowie już, totalnie. Mi się wydaje, że w momencie, kiedy ktoś ma zamkniętą głowę, jest totalnym debilem, a nie oglądanie animców, tak szczerze, albo nie obejrzenie chociaż jednego filmu albo serialu, według mnie jest ignorancją, bo odcinamy się od...
Tak. Tak, zamykanie się na kulturę.
Zamykamy się na kulturę części świata, która jest naprawdę ogromna, więc według mnie to jest taka ignorancja, jak nie obejrzenie na przykład jakiegoś, chociaż raz jakiegoś polskiego filmu, który powiedzmy jest gdzieś tam ceniony.
Tak, właśnie ja tutaj szybko po prostu powiem, bo jak ktoś mówi, że o, jebać anime, nie obejrzę tego nigdy, to gościu, to naprawdę ja myślę, że każda osoba, która ma więcej niż 20 IQ, po prostu nie średnia małpa, która chodzi uba duba, po prostu na tej ulicy się pruje, ludzie, wy nie szkodzicie nikomu, wy po prostu, wy pożyjecie może 80-90 lat i rozkmincie sobie to, że aktualnie... Księżniczko, ty masz taki dostęp do kultury. W XXI wiek gwarantuje ci poznanie kultury japońskiej, francuskiej.
No.
Ty możesz po prostu wczytać się w eseje, do których nigdy nie miałbyś dojścia. Pomyślcie sobie w ten sposób, że 100 lat temu ludzie tylko marzyli, żeby po prostu na jedno kliknięcie zobaczyć sobie, jaką Japończycy mają percepcję na życie. Rozumiesz, o co chodzi, mordko, nie?
Ta, marzyli, ludzie nawet nie byli świadomi takich rzeczy, nie?
Nie byli świadomi, no przecież powiem wam tak, no imo, jakby <laughs> nawet jak sobie zagłębisz się troszeczkę w to, jak wyglądało to podczas 2WS, żeby nie dostać żółtego dolara, no przecież ludzie specjalnie ryzykowali życiem, żeby móc się pouczyć. Myślisz, że da się stworzyć prawdziwą, realną, zajebistą, stary znajomość, będąc youtuberem z innym youtuberem, bez jakiejkolwiek zawiści i tak dalej?
Generalnie youtuberzy mają taki problem, że to są czasami zawistne kurwy, niestety, ale w każdym community tak jest, że jak zaczyna ci wychodzić, nagle ludzie zaczynają mówić, że jesteś taki uwagi. Ja nie będę mówił kto, nikiem, ale obiło mi się o uszy, że pewne osoby mówiły o mnie, że lecę na hajs, lecę na wyświetlenia tylko i wyłącznie i że potrafiłbym sprzedać przyjaciół tylko po to, żeby mieć jeszcze więcej, jeszcze więcej. Co oczywiście prawdą nie jest, a powiedziały to osoby, z którymi próbowałem działać długo.
Chłopaku, ja chciałem coś powiedzieć. Zacznijmy w ogóle od tego, że ludzie mają tendencję do tworzenia sobie kółka wzajemnej adoracji, w której, że tak ładnie powiem, wzajemnie się onanizują.
W ogóle powiem ci, jak moim zdaniem, z mojego środowiska nawet jak to wyglądało. Bo ludzie bardzo, jak jesteś w pewnej grupce i masz troszeczkę większą perspektywę, trochę większe ambicje, to ludzie bardzo lubią po prostu stworzyć sobie bańkę mydlaną, w której nie dopuszczają do siebie, że przez swoje lenistwo oni po prostu nie mogą nigdzie dalej iść.
Mhm. Mhm.
I jak ty, ja, czy jakikolwiek inny kurwa gość, który cokolwiek robi, nawet jak mu nie wychodzi, po prostu do czegoś się weźmie, to on jest tą złą osobą, ale on nie jest złą osobą dlatego, że coś robi, tylko on jest złą osobą dlatego, że mu wychodzi, rozumiesz? I to samo jest w szkole, to nie jest tylko na YouTubie.
Tak, to jest prawda.
Dzieci, to samo jest w szkole, przecież zauważcie, że zazwyczaj osoba, przynajmniej z autopsji wam to powiem, osoba, która ma zajebiste stopnie, która się dobrze uczy, która po prostu fajnie prosperuje sobie wśród nauczycieli, to te osoby są często tyrane, ale one nie są tyrane dlatego, że po prostu są jakieś złe czy coś, tylko to są osoby, którym coś wychodzi. I serio, ja wam powiem z autopsji, dzieciaki, jak coś robicie, rysujecie czy coś i wam ziomki mówią, że nie, nie, i chodzą no, na ławeczkę sobie posiedzimy. Gościu, ty rób swoje, serio, bo to jest taki największy truizm na świecie, ale serio, rób swoje konsekwentnie i pach, ciach, zarabiasz sobie z gierek, nie?
No pewnie, że tak. Ludzie zawsze będą dupić na ciebie. Prawda jest taka, że nieważne co zrobisz, a ci wyjdzie i tak ludzie będą pluli ci w mordę, bo budzą się każdego dnia, no i widzą, że kupujesz sobie, nie wiem, nowe auto, nowy dom, czy po prostu, nie wiem, masz fajne, luźne życie teraz, bo się ponapierdalało trochę. Ich to boli, ale to na tym polega życie, no. Jedni są do tego, żeby najpierw się opieprzać, a później płakać w poduszkę. Inni są po to, żeby wtedy, kiedy tamci imprezują i wiesz, robią wała, no żeby napierdalać, żeby później się z nich śmiać, pajaców.
To jest trudne słowo, ale taki przesadzony altruizm jest strasznie zły, bo zauważcie, że my w polskiej kulturze, nie wiem jak was, mnie od zawsze uczyli, oczywiście nie mama, ale taka dalsza rodzina, typu babci i tak dalej, mnie zawsze uczyli, żeby nigdy nie wychodzić przed szereg, żeby właśnie jak coś ci wychodzi, żeby się tym nie chwalić, ale ludzie, jak my mamy robić progres, jeżeli nie widzimy poparcia społecznego?
Tak.
My jesteśmy zwierzętami stadnymi, my jesteśmy homo sapiens ssakami stadnymi, my musimy się po prostu wzajemnie atencjować, żeby po prostu coś tam osiągać. I ja powiem ci tak, jak ktoś się mnie pyta, czy jestem atencyjną kurwą, to ja odpowiadam tak, jestem atencyjną kurewką i uważam, że większość youtuberów jest, bo my żyjemy z atencji, my progresujemy z atencji przede wszystkim, rozumiesz, o co chodzi? Filipie, myślisz, że dlaczego tak duża ilość graczy pluje na anime i na to społeczeństwo?
Mhm. Słuchaj, stary, już ci mówię, dlaczego gracze plują na mangozjebów. Generalnie sytuacja wygląda tak, że community graczy też jest ostro jebane przez ludzi. Słuchaj, prawda jest taka, jak jesteś gównem społecznym na przykład i w życiu ci nie idzie, to szukasz osoby, która jest większym gównem. Starasz się znaleźć, co nie? Żeby oprzeć się na podstawie gorszej osoby, że kurde, no ze mną rzeczywiście może nie jest aż tak źle. Mi się wydaje, że tu jest ten problem tego stereotypowego gracza. Generalnie sądzi to i owo na temat stereotypowego anime oglądającego człowieka, ze względu na to, żeby poczuć się lepiej, co nie? W sensie tak mi się wydaje, że community graczy to stereotypowe znalazło sobie takie popychadło, gdzie no najłatwiejszym targetem są ludzie od anime, no i tyle, nie? Bo wiesz, haha, słodkie postacie, to pewnie wiesz, <laughs> no debil jebany, nie?
Chodzi o to, żeby ten dystansik znaleźć, bo żeby tego kija z dupci wyjąć. Ja ci powiem moje zdanie na ten temat, serio, to jest kompletnie moja perspektywa, ale gdyby ludzie wyjęli po prostu kija z dupska tak o 3 cm, to każdemu by się żyło lepiej, bo zauważmy, że większość rzeczy, w ogóle większość słów, które my mówimy, my w ogóle z żadnych intencji do tego nie dorabiamy, po prostu haha, twoja stara, haha, mango rozumiesz, o co chodzi, nie?
Oj, tak, tak.
I dużo osób, szczególnie na grupkach typu Anime Polska, dlatego myślę, że moja grupka Wody Mefer Mangosieby, polecam serdecznie, jest takim rajem dla tych mangosiebów, bo oni widzą, że po prostu tam nie ma tego kija, a na grupach typu jakaś Anime Polska, jakieś takie rzeczy, to tam wiesz, anime to nie jest bajka i tak dalej. Ludzie, to jest bajka, to jest animacja, to jest część po prostu kultury. Ludzie przez 100 lat po prostu się bili na wojnach jakichś, żebyście wy mogli sobie teraz siedzieć na dupciach i to oglądać, więc to doceńmy, wyjmijmy kija z dupy i szanujmy się nawzajem, no ale dobra, to też jest kwestia, dobra, to też jest kwestia innego podejścia, już kończę pierdolić po prostu.
W sensie. Ale tego. Tak, wracając do topki anime, co nie? Jeszcze, to moim drugim ulubionym anime <laughs> jest SAO.